Cześć, z tej strony Tomek. W tym krótkim filmie chciałbym pokazać początkującym adeptom sztuki komputerowej, na co trzeba bardzo zwracać uwagę podczas składania komputera, jakie błędy można popełnić i te błędy mogą się później bardzo nieprzyjemnie odbić na działaniu komputera, mogą wpływać również na jego uszkodzenie. Komputer po podłączeniu zasilacza i kliknięciu przycisku Power włączał się, ale kody błędów wskazywały C P U i później D RAM, więc jak możemy zauważyć w lewym górnym rogu w ogóle zasilanie C P U nie jest podłączone. To jest pierwszy błąd, który na szczęście nie ma dużego wpływu, nie, raczej nie uszkodzi komputera. Więc to zasilanie podłączyłem, w ogóle przewód zasilania procesora był schowany w piwnicy, czyli tam gdzie zasilacz. Ale tak, kolejny błąd, który tutaj jest, widzimy wentylator na tylnej ściance obudowy. Zamiast wyciągać powietrze, wpycha je do środka, a wentylator na przodzie obudowy zamiast wpychać chłodne powietrze do środka, je wyciąga. I dlaczego nie ma to sensu w praktycznie każdej obudowie? Po pierwsze dlatego, że wentylator na przodzie obudowy powinien dmuchać chłodnym powietrzem, powietrzem na kartę graficzną, żeby miała czym oddychać, a wentylator z tyłu obudowy powinien wyciągać ciepłe powietrze również oddawane przez wentylator procesora. W tym wypadku jest to chłodzenie boksowe od A M D, ale jeśli już mamy jakieś normalne chłodzenie wieżowe, to tam w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach wypadków wentylator dmucha do tyłu, powinien dmuchać do tyłu, więc wentylator z tyłu obudowy powinien to ciepłe powietrze wyrzucać poza obudowę. Jest jeszcze możliwość oczywiście montażu wentylatorów na górze, na górze obudowy, które też wspomagają właśnie wentylację. Pamiętajcie, że zawsze lepiej mieć jeden wentylator, przynajmniej jeden wentylator więcej wciągający powietrze niż wyciągający, żeby zawsze zrobić w obudowie nadciśnienie, tak jakby, żeby więcej powietrza tam było, ponieważ dzięki temu powietrze samo się będzie wydostawać szczelinami, a podzespoły będą miały dostatecznie dużo tego chłodnego powietrza, żeby się ochłodzić. Teraz pokażę Wam już większe błędy, które mogą wpłynąć na działanie komputera w przyszłości i nawet jego uszkodzenie. Tak jak tutaj widzimy, to jest dwadzieścia cztery pin A T X, główne zasilanie płyty głównej. Po prostu przewód zasilania nie był wpięty do końca. Przy jakimś poruszeniu czy drganiach po prostu, które oddziałują na komputer, przewód mógł się jeszcze bardziej wypiąć i spowodować zwarcie na płycie głównej, palić to złącze, no ale po prostu również uszkodzić płytę główną. Każdy przewód, który ma klips, powinien być dociśnięty tak mocno, żeby kliks stryknął, zatrzasnął się tak jakby i żeby nie dało się tam włożyć paznokcia. Jakąś żyletkę maksymalnie, żeby ta szpara po prostu była tam tak wąska. Na to trzeba bardzo uważać. I tutaj jest to samo z zasilaniem osiem pin karty graficznej.
Również nie jest do końca włożone. Widzimy, klips jest niezatrzaśnięty, nie jest do końca zatrzaśnięty. To również może spowodować po prostu uszkodzenie karty graficznej i na to trzeba bardzo uważać, szczególnie przy tych nowych kartach graficznych, czyli R T X cztery tysiące. Nie wiem, jak to będzie wyglądało w siedemdziesiątce, sześćdziesiątce, bo jeszcze ich nie ma, ale czterdzieści siedemdziesiąt Ti, czterdzieści osiemdziesiąt, czterdzieści dziewięćdziesiąt mają te złącza szesnastopinowe i tam jest bardzo ważne, żeby po prostu do samego końca włożyć to zasilanie i żeby tam nie było żadnego luzu. Klips się musi zatrzasnąć, żeby po prostu nie spalić sobie złącza i nie uszkodzić karty graficznej. Kolejnymi błędami, tak jak mówiłem już wcześniej, są te źle zamontowane wentylatory. Jeśli wentylator ma jakieś napisy na swojej obudowie, tam są najczęściej podane napięcie, z jakim pracuje i jakie, jakie natężenie prądu, czasami również firma i różne takie dane techniczne, to to jest najczęściej tył wentylatora, czyli tam, gdzie wentylator wypuszcza powietrze, a tam, gdzie zazwyczaj nie ma napisów, nie ma żadnej naklejki, czasami jest logo, logo producenta, to jest przód wentylatora. Można to jeszcze bardzo łatwo poznać, po prostu tam, gdzie łopatki są wklęsłe, to jest tył, a tam, gdzie łopatki są wybrzuszone, jak właśnie na tym obrazku tutaj, to jest przód. Czyli montujemy tak, żeby przód był z przodu i wciągał to powietrze, a wklęsła część łopatki mają być z tyłu, żeby wyciągały powietrze. To znaczy taka ma być orientacja tego wentylatora. Kolejnym błędem, który był akurat popełniony w tym zestawie, była luźno latająca sobie śrubka od montażu płyty głównej. Nie znalazłem na płycie głównej miejsca na tą śrubkę. Wszystkie były dokręcone, więc podejrzewam, że to jest po prostu jakaś stara śrubka, która jeśli dostałaby się na płytę główną albo, co gorsza, do zasilacza, to może po prostu uszkodzić dany podzespół. Kolejnym błędem w tym komputerze, to jest mały błąd akurat przy tej karcie graficznej, ponieważ to jest R X pięćset osiemdziesiąt, jest montaż karty graficznej w drugim slocie P C I Express zamiast w pierwszym. W wielu przypadkach może to ograniczyć wydajność, ponieważ drugi slot zazwyczaj działa X osiem, czasami X cztery nawet, zamiast X szesnaście pełnej prędkości, pełna przepustowość złącza. Przy mocniejszych kartach graficznych będzie to miało znaczenie. Poza tym tutaj pierwszy slot jest wzmocniony. Taki ma lekkie metalową obramówkę, która przy cięższych kartach graficznych może być bardzo pomocna przy utrzymaniu po prostu prosto tej karty. Ostatnim błędem, który jest dosyć znaczący, jest niedokręcanie chłodzenia do końca. W boksowym chłodzeniu od Ryzenów śruby są zintegrowane z chłodzeniem i pod nimi jest taka sprężynka, która wydaje taki skrzeczący dźwięk podczas zakręcania. Po pierwsze, wszystkie śrubki muszą być dokręcone do pierwszego oporu, kiedy już nie będzie się dało ich dokręcić. A drugą ważną rzeczą podczas montażu tego chłodzenia właśnie boksowego jest równomierne dokręcanie tych śrubek, ponieważ jeśli dokręcimy jedną mocniej, a po przeciwległej stronie w ogóle nie będzie dokręcona, to wtedy chłodzenie się lekko wygnie i już tej drugiej nie będziemy mogli wkręcić, nie dociskając bardzo mocno, a to może skutkować uszkodzeniem płyty głównej, więc dokręcajmy to równomiernie i nie bardzo mocno, czyli z wyczuciem po prostu. To są błędy właśnie, które znalazłem w montażu tego komputera. Na szczęście teraz już komputer działa, więc nic się nie uszkodziło. Dobrze, że w ogóle osiem pin E P S zasilania procesora był odłączony, bo jeśli komputer by tak działał z tymi przewodami nie do końca wciśniętymi i z chłodzeniem, które nie było dobrze dokręcone, no to samo to mogłoby już spowodować uszkodzenie któregoś z komponentów, więc dobrze, że ten procesor nie był podłączony i że klient od razu się zgłosił do serwisu. Także uważajcie przy montażu, oglądajcie poradniki na YouTubie, sporo tego jest, jak montować komputer. Jeśli się podobało, to zostawcie lajka, komentarz, może macie jakieś uwagi do filmów. Zapraszam do komentowania, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia w następnych filmach.